Modlitwa za osoby z niepełnosprawnościami. Boże pełen miłości i nieskończonego miłosierdzia, przychodzę dziś do Ciebie z pokornym sercem, aby powierzyć Ci wszystkich braci i siostry, którzy niosą na swoich barkach ciężar niepełnosprawności, zarówno fizycznej, jak i duchowej, psychicznej czy intelektualnej. Ty, Panie, wiesz najlepiej, jak cenne są ich serca, jak czyste bywają ich spojrzenia i jak wielką wartość mają w Twoich oczach ci, którzy często przez świat są niedoceniani, odrzucani lub traktowani jako słabsi. Jezu Chryste, który dotykałeś chorych, przywracałeś wzrok niewidomym, słuch głuchym i nadzieję złamanym na duchu. Spojrzyj dziś łaskawie na osoby niepełnosprawne. Otocz ich swoją boską opieką, napełnij ich serca odwagą, siłą i światłem, które płynie z Twojego zmartwychwstania. Spraw, aby nigdy nie czuli się samotni ani odrzuceni, lecz aby w każdym momencie swojego życia odkrywali Twoją miłość i obecność. Duchu Święty, Pocieszycielu i Uzdrowicielu serc, ześlij swoje dary na wszystkich ludzi z niepełnosprawnościami. Obdarz ich cierpliwością w chwilach trudnych, radością w momentach smutku i niezłomną nadzieją tam, Gdzie inni widzą tylko ograniczenia. Naucz ich ufać, że każde cierpienie może stać się drogą do świętości, a każdy krzyż znakiem Twojej miłości. Maryjo, Matko Bolesna, która znałaś cierpienie serca przebitego mieczem bólu, przygarnij do swojego niepokalanego serca wszystkie osoby chore i niepełnosprawne. Ucz je ofiarowywać swoje trudności w intencjach świata, aby ich życie było skarbem Kościoła i źródłem łask dla innych. Święci patronowie ludzi cierpiących i chorych, módlcie się za nimi. Niech święty Jan Paweł drugi, który tak mocno ukochał osoby słabe i chore, wstawia się za nimi u tronu Bożego. Niech święta Faustyna przypomina im o nieskończonym oceanie Bożego miłosierdzia. Niech każdy święty, który sam znał smak cierpienia, prowadzi ich ku nadziei i pokoju. Panie, błogosław także rodziny, opiekunów i wszystkich, którzy towarzyszą osobom niepełnosprawnym. Daj im cierpliwość, miłość i siłę, a